Moje podróżnicze życie zaczęło się, kiedy pierwszy raz pojechałem poza Europę do Meksyku, kiedy jeszcze byłem studentem. Pojechaliśmy razem z moim tatą odwiedzić siostrę, która tam pracowała i musieliśmy sobie przygotować sami cały program wycieczki. Więc ja dla celów wycieczki zacząłem się uczyć języka hiszpańskiego i później okazało się, że w zasadzie wszystko można sobie przygotować, zorganizować, zamówić autobus, wycieczki. I w ten sposób zacząłem odkrywać, że podróżowanie jest czymś fajnym i wcale nie trudnym, nawet niekoniecznie bardzo, bardzo drogim. I potem ta ciekawość narastała, nie tylko tu podróże krajowe, ale również po innych krajach Europy. Upadał komunizm, więc można było podróżować w takie zakątki troszkę dawniej niedostępne, typu Rumunia, Ukraina, Białoruś. I właśnie te wycieczki, myślę, że we mnie cały czas na nowo budziły pasję do podróży. Jak najbardziej, są bardzo bezpieczne. Oczywiście zależy jaki kraj, ale jeśli się jedzie do krajów, powiedzmy tak egzotycznie, no to trzeba się też przygotować. Trzeba wiedzieć, jakie mogą być niebezpieczeństwa, czy ze względu na klimat, na przykład jakieś zwierzęta, gady jadowite, węże, krokodyle czy inne rzeczy, czy ze względów socjalnych, no jeśli idziemy do kraju bardzo biednego, ktoś może nas okraść, możemy jako inna rasa, biali pośród, nie wiem, Indian czy pośród czarnych, pośród murzynów, budzić nawet jakąś wrogość i z tym się trzeba liczyć, nie zachowywać się w sposób agresywny, raczej no, nie przekraczać też pewnych zasad, których turystów obowiązują. Polacy ciekawscy może chcieliby wszędzie zajrzeć, a nie wszędzie się da. I to trzeba też uszanować. Ale generalnie ja myślę, że podróżowanie jest bezpieczne.
Cały czas coś zaskakuje, bo to nawet człowiek szuka zaskoczenia i chce się dać zaskoczyć. Po to jedzie ostatecznie, więc moje zaskoczenia, 4 lata byłem w Boliwii, w zasadzie ten czas był cały czas usiany jakimiś niespodziankami, począwszy od odkrywania właśnie walorów geograficznych, przyrodniczych, a skończywszy na odkrywaniu duszy człowieka, charakteru Indian, ich sposobu myślenia. Taka anegdotyczna sytuacja, którą mogę przytoczyć. W parafii, gdzie pracowałem, umówiłem się z moim katechetą na godzinę 5, że przyjdzie. 15 po piątej dzwonię do niego, się pytam, no gdzie ty jesteś, Richard? On mówi, a proszę księdza, tutaj już 2 ulice dochodzę. No mija następnych 15 minut, Richarda nie ma, w końcu nie przyszedł w ogóle. Na drugi dzień się z nim spotykam, się go pytam, no i co się stało, dlaczego nie przyszedłeś? On mówi, proszę księdza, bo ja byłem zupełnie w innej stronie miasta, w innej części. No to dlaczego mi mówiłeś, że jesteś 2 ulice stąd i że już dochodzisz? Mówi, a proszę księdza, nie chciałem księdza martwić. Także no taki sposób myślenia, dla niego coś oczywiste, a dla nas się wydaje skandaliczne wręcz, że niesłowność, niepunktualność, a no dla nich to uchodzi jako po prostu sposób bycia. Oj, nie wiem, takiej sytuacji, kiedy byłoby bezpośrednie niebezpieczeństwo czy zagrożenie, to myślę, że nie miałem. Bardziej się może bałem o życie, wchodząc na jakieś skałki tu w Polsce niż na wyprawach gdzieś daleko. Natomiast owszem, wyczuwało się niebezpieczeństwo, na przykład kiedy płynęliśmy rzeką po Amazonii i trzeba było spać na plaży, bo już noc nas zastała, wiedząc, że w okolicy mogą być krokodyle albo anakondy. Też pewne niebezpieczeństwo odczuwałem w górach wśród Indian, podróżując razem z kolegą, śpiąc w namiocie na terytoriach, gdzie rzeczywiście ci Indianie mogą zareagować w różny sposób, widząc obcą osobę, do której nie są przyzwyczajeni i mogli nawet posądzić o kradzież, próbować, nie wiem, jakoś zemścić się. Wszystko zależałoby od tego, jak zareagują na naszą obecność, nawet zależałoby od tego, czy są pod wpływem alkoholu, czy nie. Więc jakby taki stan zagrożenia pewnego, ale ostatecznie się okazywało, że wszystkie sytuacje się bardzo dobrze rozwiązywały.
Ja mogę powiedzieć o Boliwii, bo Boliwię troszkę znam, a to na pewno jest w różnych krajach na różny sposób. Generalnie Polska nie jest znana. Generalnie też w tych krajach dalszych jest niska wiedza geograficzna, więc jeśli się mówi jestem z Polski, to ludzie jakoś tam błądzą, mówią, a kontynent eurazjatycki. No tak, tak, kontynent eurazjatycki. Ale koło jakiego kraju to już jest bardzo ciężko im skojarzyć. Też w Boliwii, kraj pokolonialny, wszyscy mówią po hiszpańsku w całej Ameryce prawie, więc się pytają, a w jakim języku mówicie po polsku? Pewnie po niemiecku albo po angielsku. Myśląc, że tak jest na całym świecie, że wszyscy byli zdominowani i mówili w jakimś jednym języku, więc się okazuje zdziwieni, że jest w ogóle język polski. Jeszcze większe zdziwienie, jak zaczynam mówić po polsku i te szemrane dźwięki takie typowe dla języka polskiego słyszą. Także Polskę w Boliwii na ogół kojarzą przede wszystkim z papieżem Janem Pawłem II. Niektórzy lepiej wykształceni przypominają sobie Lecha Wałęsę, ale nawet lepiej niż Lecha Wałęsę znają Grzegorza Lato, bo są fanami piłki nożnej, więc pamiętają Mundial 82, czy tam nawet wcześniejszy i Lato, Lato, proste nazwisko jest im znane. Podróżowanie myślę, że ma też jakieś znaczenie psychologiczne w życiu człowieka. Niektórzy mówią, że podróżnicy, najwięksi podróżnicy to są osoby, które coś chcą sobie udowodnić, że właśnie jakby mają jakiś niedosyt i jeżdżą po świecie, szukają właśnie pewnego spełnienia, którego nie doświadczają być może w swoich normalnych warunkach. Więc podróżowanie będzie szukaniem czegoś. Ja miałem kolegę w Boliwii, księdza, jak mu mówiłem, że mam dzień wolny, idę w góry, to on się pytał, a co tam zgubiłeś? Czego idziesz szukać? Po co tam ty w ogóle idziesz? Dlaczego cię tam ciągnie? Co za niespokojny duch? I ja nie wiem ostatecznie, dlaczego ja podróżuję. Najprostsza odpowiedź jest przez ciekawość, ale myślę, że każdy z nas czegoś jednak poszukuje tak wewnętrznie, jakiegoś przeżycia, jakiejś satysfakcji, spełnienia, które niekiedy nawet bardzo ciężko jest opisać i nazwać.
Do największych moich wyczynów sportowych będę zaliczał zdobycie sześciotysięczników. Aconcagua, najwyższy szczyt w Ameryce Południowej, i Illimani, drugi szczyt w Boliwii, i podejście pod Sajamę, nieudany atak szczytowy, ale przynajmniej 6000 się zdobyło. Powyżej 5000 metrów, no zależy jaka strefa klimatyczna, bo są takie góry, gdzie 5000 to już jest granica naprawdę wytrzymałości. Na przykład w Europie Mont Blanc nie jest, no wchodzi się spokojnie, technicznie nie jest ciężką górą, ale mieszkać tam byłoby ciężko. Natomiast w Boliwii 5000 to jest taka wysokość przyzwoita. Drogi niektóre prowadzą na 4500 przełęcze, więc wejście na pięciotysięcznik nie jest jeszcze wielkim osiągnięciem, ale już zaczyna brakować tlenu. Się czuje, że już jest inne oddychanie, niższe ciśnienie, może boleć głowa, temperatura spada, pojawia się śnieg, czasem jest trudno o wodę. Wysokość też sprawia, że może pojawić się jadłowstręt, więc tam, gdzie potrzebujesz najwięcej pożywienia, nie chce ci się nawet jeść, rozmaite reakcje obronne organizmu, wymiotowanie. No, typowe reakcje związane z chorobą wysokogórską, czy po prostu z przebywaniem w wysokich górach. Ale to wszystko się powolutku pokonuje. To wszystko się powolutku pokonuje i się okazuje, że zdobywanie szczytów nie jest tylko zdobywaniem wysokości, wejściem na górę, tylko najpierw jest zdobyciem, pokonaniem samego siebie. Ten szczyt, który trzeba pokonać, jest jakąś umiejętnością właśnie ogarnięcia własnego ciała i zmobilizowania własnego ciała do wysiłku. Podróże mają też to znaczenie duchowe, że wyrywasz się ze Swojego środowiska, gdzie wszystko znasz, gdzie jesteś w jakiś sposób panem swojego życia, wyrywasz się z pewnego egocentryzmu i stajesz wobec rzeczywistości nieznanych, innych ludzi, innych historii, opowieści. Widzisz świat na przykład z góry, z jakiegoś szczytu i zdajesz sobie sprawę, że ostatecznie ty jesteś małym punktem w tym wszystkim. Zaczynasz może też pytać o początek, o to, kto jest stwórcą. Jeśli ktoś jest religijny, to myślę, że naprawdę góry są momentem jakiejś ogromnej modlitwy. Ale po górach też chodzi wiele osób niewierzących. Niewierzących, ale o głębokim człowieczeństwie. Naprawdę nie znalazłem w górach człowieka, który by płytko patrzył na świat, który by wulgarnie podchodził do życia. To są osoby o ogromnej pokorze. Bardzo serdecznie zapraszamy na podróże i na misje z naszą firmą. Jest to firma międzynarodowa o bardzo długim stażu. Nazywa się RCC, czyli Roman Catholic Church, Kościół Rzymskokatolicki. Można wyjechać na misję nie tylko jako ksiądz czy siostra zakonna, ale jako osoba świecka. W Boliwii właśnie jest bardzo dużo świeckich misjonarzy, którzy na rok, na 2 lata jadą, pomagają gratis, tylko za utrzymanie, ale kształcą przez to i swoje człowieczeństwo i poznają świat.